Właśnie znajduję się na najtrudniejszym S M P w Polsce. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mamy tylko jedno życie, co oznacza, że po zginięciu dostajemy bana. No tak, przecież mamy tylko jedno życie, to było odkrywcze. Na ratunek przychodzi nam Księga Odrodzenia, którą możemy wskrzesić gracza, a na serwerze dodany jest ciekawszy system lifesteal, który polega na przekazywaniu sobie żyć, a nie serc, czyli zabijając kogoś otrzymujemy dodatkowe życie. Teraz spytacie, jak zamierzam przeżyć na takim serwerze? W skrócie plan jest prosty. Spierdalać. Od razu na starcie połączyłem siły ze Splexiem i Adixem. Znaleźliśmy statek, z którego stworzyłem sobie pierwszą część mojej zbroi. Potem wybraliśmy się w rejs w poszukiwaniu czegoś ciekawego. Znaleźliśmy pulkę, w której zrobiłem portal, a po wejściu do Netheru zrespiliśmy się od razu przy fortecy, do której się udaliśmy. Pozbierałem pałki blazów i od razu udaliśmy się w poszukiwaniu bastionu. Gdy już do niego dotarliśmy, to po chwili zobaczyliśmy naszych trzech wrogów, więc trzymaliśmy się ich z daleka. Szedłem szukać skrzynek, lecz po wejściu na górę zaatakował mnie Brutal, od którego zginąłem. Ale czy dostałem bana? Nie do końca, ponieważ uzgodniliśmy, że przez dwadzieścia cztery godziny możemy ginąć ile tylko chcemy. Niestety po tej sytuacji pojechałem na zawody. Yy, nie takie. O, to właśnie ja. Po wyjściu z wody trochę się zdziwiłem. Chodzi do mnie sędzia, on mi drink daje i chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. <laughs> O Jezu. Jak wróciłem na serwer, to wraz z moimi sojusznikami postanowiliśmy osiedlić się w pobliskiej wiosce, która była o tysiąc kratek oddalona od spawn, co dawało nam gwarancję, że nikt jej nie zgryfuje. Postanowiłem zamieszkać w tym domku, do którego po chwili przyleciał Fuga. Przez chwilę myślałem, że będzie chciał mnie zabić, ale po prostu dał mi parę fajnych itemów na start. Co do zabijania, to oglądajcie do końca, bo mam pewien smaczek. W miłym geście Fugi postanowiłem, że nie mogę tylko tak brać itemków od ludzi, dlatego wybrałem się do cave'a, a potem do Netheru i Endu, właśnie w którym skorzystałem z ekspiarki zbudowanej przez Querka. Wspominałem coś o żerowaniu na innych? Nie? A, to wspaniale. Po zaenchantowaniu seta przerobiłem go na netherite'owy. Wtedy brakowało mi już tylko jednej rzeczy. Elytry. Poprosiłem gracza, który jej nie miał, żeby poszedł ze mną. Przy Man City na nasze szczęście była elytra, tylko teraz trzeba było znaleźć dla mnie drugą. Dlatego ja stałem i czekałem, a on poleciał po drugą elytrę. Na szczęście przyleciał i mi ją dał. Teraz wystarczyło wrócić się do bazy i ogarnąć ostateczne enchanty na moją zbroję i elytrę. Dlatego, że elytra w czasie lotu się niszczy, to warto nałożyć na nią Unbreaking trzy i Mending. Tylko z elytrą jest pewien problem, taki, że nie można jej po prostu zaenchantować. Potrzebowałem książek. Okazało się, że mamy wieśniaków, którzy są w górze obok naszej wioski. Był tam już wieśniak z mendingiem, ale cały czas brakowało drugiego z unbreakingiem trzy. Dlatego użyłem ostatnich szarych komórek i odrodziłem zombie villagera, dzięki czemu po piętnastu minutach udało mi się dropnąć villagera z unbreakingiem trzy. Postanowiłem, żeby zrobić rajda, ale okazało się, że pod outpostem jest wielka jaskinia, w której respią się moby i obniżają spawnowanie się pillagerów. Dlatego postanowiłem, że całą tą jaskinię zaleję wodą. Do tego wylałem trochę wody dookoła, żeby pillagery zbierały się w jednym miejscu. Po całym tym zabiegu o wiele szybciej i więcej respiło się pillagerów. Jak wiecie, mieszkałem w wiosce, obok której znajdowała się totemiarka. To wcale nie tak, że znowu nie moja, ale musiałem skorzystać, okej? Polega ona, że będąc przy niej z efektem Bad Omen, odpalamy rajda. Potem wszystkie moby, idąc do villagera, wpadają do tej dziury z wodą. Spadają na dół, a tam ja dobijam ich i bez stracenia H P zdobywam totemy. Potem bardzo dużo kopałem i zbierałem itemów, żeby czuć się bardziej pewny siebie. Skraftowałem sobie drugie życie, dzięki czemu nie musiałem już tak bardzo martwić się śmiercią.
Przez parę następnych dni w czasie mojego tryhardowania po itemki było parę osób na serwer i postanowiłem, że pójdę im pomóc i dam im shulkery z itemkami. Po dostarczeniu im itemków czułem się naprawdę dobrze, bo w końcu komuś pomogłem. Lecz jedna osoba miała trochę mniej szczęścia niż oni. Dlatego, że niedawno na serwer dołączył Konejo, Konecho, szczerze chuj wie jak to się czyta, to postanowiłem, że pokażę mu moją wioskę i dam mu jakieś itemy. Dałem mu całego enchantowanego seta, lecz chwilę potem, gdy zaglądałem do shulkera, to zabrał mi go. Uciekł do netheru portalem, który znajdował się obok, ale po wejściu do niego udało mi się go złapać i go zabiłem. Po tej akcji stwierdziłem, że muszę sobie odpocząć.
Dlatego pojechałem w góry. Siemanu, tak to wygląda, kurde, nie no, masno fest. Co jak co? Ale to wygląda, kurde, zajebiście. Włazić? Chyba włażę, co? Włazimy tutaj. Kurde, jestem między tym. Jak to wygląda tutaj, nie? No ja na tysiąc łapek robię stąd wiadro, nie? Ja cię dupca, jak to głęboko. Shit, bro, that's nice. Ale zimnym wiaterkiem zawiało. Przerwa na batonika i lecimy dalej. Yo. Kurde, wężej się nie dało, nie? Siemano, słuchajcie. Jestem jakoś w połowie trasy. No tak, trzy czwarte. Jest ciężko, ale się nie poddajemy, lecimy dalej. Dobra, szybki update'ik. Zbliżamy się do końca i jest git.
Wszedłem sobie na taką górkę i chcę powiedzieć, że jeżeli wam się coś takiego podoba, to możecie jakąś łapeczkę w górę zostawić. Weźcie, skomentujcie może też, to będę wiedział, czy robić tego więcej. Zbliżamy się już do końca, więc trzeba się trochę orzeźwić. Widzimy się na basenie. Dobra, siemano, ja już po basenie. Teraz lecimy do hotelu odpocząć. Widzimy się jutro. Cześć, cześć. A dzisiaj lecimy na tor saneczkowy. Cześć, cześć, dzisiaj kolejny dzień. Słuchajcie, naprawdę fajny humorek dzisiaj mam. Dzisiaj mamy do zwiedzenia Twierdzę Kłodzką, więc no co, tam się wybieramy. Czekajcie, bo będzie tam naprawdę parę fajnych aktywności, więc no co, widzimy się już na twierdzy. Siemano.
Widzisz, i teraz celujesz i, i strzelasz. No niżej.
A kurczę, no, no, spróbujemy.
Dawaj jeszcze jedną. No i prawy dolny róg. Prawy dolny.
Kurde, no lekko za wysoko znowu, no.
Albo leci po pulpicie.
To już patyczka?
Tak?
No to teraz.
Kurde, no.
No to teraz to już powiem ci, nie wiem. No.
No to rzucajcie. No.